Witam serdecznie przyjaciół z całego kraju i spoza również. I zapraszam bardzo serdecznie na 20. jubileuszową konferencję opieki paliatywnej oraz 18. edycję Forum Onkologii i Psychoonkologii w Toruniu. Drodzy Państwo, ze względu na obecną sytuację epidemiologiczną, no i zagrożenia SARS, zmuszeni jesteśmy do tego, aby zorganizować w dwóch częściach to wydarzenie jubileuszowe, wyjątkowe. Pierwszą część proponuję Państwu 20-21 sierpnia bieżącego roku, w której to w formie online zaprezentujemy wykłady. Tak jak wspomniałem, 20 i 21 sierpnia od godziny 18 do 21. Druga część tego wydarzenia planujemy zrealizować 21 i 22 maja 2021 już w formie na żywo. Zapraszamy Państwa do Torunia i cóż mogę więcej życzyć: zdrowia, wszelkiej pomyślności, spełnienia marzeń i do zobaczenia w formule online oraz w formule na żywo w Toruniu.